Cześć kochani, z tej strony Madzia, witam Was w pierwszym vlogu po moim zabiegu, po mojej operacji, takim pierwszym vlogu, kiedy naprawdę siedzę, dobrze się czuję i mogę z Wami pogadać. Słuchajcie, ostatnio mam w głowie taki plan małych zmian, kilku małych zmian. Oczywiście od razu mówię, manga, anime to jest główny content tego kanału, więc bez obaw, nic się, nic się w tej, w tej kwestii nie zmienia. Chciałabym jednak dodać i zmienić pewne rzeczy. Dodać. Chciałabym dodać serię pod tytułem Na poważnie, w której omawiałabym pewne zagadnienia czy problemy różne, różnych ludzi, wasze, bo tak jak kiedyś Was prosiłam, na mojego maila możecie wysyłać swoje historie. Mogę, chcę, o, mogę i chcę omawiać właśnie różne problemy społeczne, ale to nie będzie komentarzy, absolutnie nie. Chciałabym, żeby najbliższy odcinek był o adopcji. Był o adopcji, bo to jest temat, o którym za bardzo się nie mówi, a myślę, że jest to coś bardzo ważnego, o czym trzeba rozmawiać. I jestem ciekawa, jak byście przyjęli taki filmik i dlaczego też chciałabym w ogóle coś takiego robić. Bo uważam, że są pewne kwestie czy pewne sprawy, o których się nie mówi, a widzę, że jest zapotrzebowanie na to, chociażby widzę to po waszych wiadomościach prywatnych do mnie. I to jest taka pierwsza sprawa, którą chciałabym wprowadzić, taką nową serię, która pojawiałaby się raz na jakiś czas, nieregularnie, raz na jakiś czas. Druga sprawa to to, że myślę o zmianie nazwy kanału. Wiecie, Kawaii Brunet to była nazwa, którą dałam pod wpływem impulsu, a jednocześnie kojarzyła mi się ze mną, z moimi włosami. I no właśnie chodzi o to, że ta nazwa, tak czuję, zaczyna mnie ograniczać, bo nie wiem, czy zawsze będę miała ciemnobrązowe włosy, czy będę brunetką, czy może przefarbuję się będę szatynką, albo będę miała jeszcze jaśniejsze włosy. I nie chcę, żeby ta nazwa, stara nazwa gryzła się z tym, jaka jestem, jaka będę. I myślałam o pozostawieniu Kawaii, ale dodaniu coś później. Tylko właśnie nie wiem, jakby to miało wyglądać. Myślałam też, żeby dać po prostu swoje imię i nazwisko, pod którym teraz tak naprawdę nagrywam, bo kiedy się przedstawiam podczas filmików, to mówię: witajcie, z tej strony Magdalena. I myślałam, żeby dać po prostu Magdalena Organa. Dużo youtuberów tak robi, daje teraz swoje imię i nazwisko i myślę, że to byłoby coś najbardziej może nie odpowiedniego, ale coś, czego później już nie musiałabym zmieniać, bo ja nigdy nie miałam ksywki, nigdy nie posługiwałam się żadną ksywką, ale to Kawaii Brunet, lubię to, wiecie, to jest moja nazwa, pod którą dużo osób mnie poznało i myślę, myślę o czymś, żeby zostawić to kawaii i dodać coś innego. Myślałam o Kawaii Queen, ponieważ Queen kojarzy się z czymś bardziej już dorosłym, a ja skończyłam dwadzieścia osiem lat. Nie jestem stara, no ale nie jestem też nastolatką i takie nazwy jak Princess czy coś takiego jest już bardziej takie infantylne, tak mi się wydaje przynajmniej, a królowa już jest bardziej stateczna, <laughs> bardziej dorosła. No i jeżeli chodzi o content kawaii, czyli tej całej słodyczy, to za bardzo na razie mm, jakiejś konkurencji na YouTubie polskim nie mam. No nie wiem, tak mi się wydaje. Dajcie, piszcie, co wy o tym sądzicie, jakie macie pomysły, bo może coś wpadnie mi w, akurat w oko w waszych komentarzach. I przechodząc do dalszej części, którą chcę z wami omówić, chciałabym zrobić niedługo room tour i zanim to zrobię, muszę sobie kupić moją toaletkę, o której myślę już od miesięcy i kiedy ją kupię, to wtedy zrobię room tour, żeby wszystko już było gotowe. Chciałabym też nagrać niedługo nowe Q and A, więc zadawajcie pytania pod tym filmikiem i jak będziecie mieć pytanie, to po prostu napiszcie przed pytaniem takie P w ramce czy, czy, czy w nawiasie. I nie musicie zadawać pytań tylko o Sailor Moon. Nie ograniczajcie się tylko do tej serii. No dobrze, na koniec chciałam Wam pokazać, jakie dwie ostatnie mangi kupiłam. Dwie. I nie chciałam już ich zachowywać na kolejny haul mangowy, bo w tym kolejnym haulu mangowym będzie tych pozycji więcej. A więc pierwszą mangą jest piąty tom Perfect World i drugą to trzeci tom Vampire Knight Memories. I tej mangi w Polsce po polsku nie dostaniecie. Owszem, Waneko wydało całą serię od pierwszego do dziewiętnastego tomu po polsku Vampire, Vampire Knight, ale ta seria, znaczy seria, to jest jakby dodatek, to jest dalsza część tej historii. Bardzo, bardzo Wam polecam. Jeśli umiecie czytać po angielsku i lubicie tę serię, to zachęcam do kupna. Kupiłam ten tomik za trzydzieści cztery złote z czymś, plus zapłaciłam za dowóz niecałe pięćdziesiąt. Moim zdaniem się opłaca. I żałuję na razie, że Waneko nie ma w planach wydania tego po polsku. Wiem, że nie ma, bo się pytałam. Więc yy, zostaje nam tylko kupowanie angielskojęzycznej wersji. Jest też niemieckojęzyczna, więc zależy jak kto woli i jakim językiem woli Operować, czytać potrafi po prostu. Ja po angielsku, bo nie, kiedyś niemieckiego się uczyłam, ale już całkowicie mi z głowy wyleciało. A angielski wiadomo, od szóstego roku życia, <laughs> więc umiem. I tutaj mały spoiler, przesuńcie sobie o dziesięć sekund do przodu. W tej serii jest bardzo, bardzo pokazany wątek, który ja uwielbiam, czyli związek oraz małżeństwo Yuki i Zero. A ja jestem wielką fanką Zero. Oczywiście Kaname też jest w porządku, ale Zero to jest mój, wiecie, husbando. I to tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Jak widzicie, trochę planuję zmian, trochę planuję jakichś dodatków. Nie planuję jakiejś wielkiej rewolucji, nic za bardzo się nie zmieni. Wciąż będą recenzje anime, recenzje mang, vlogi, wciąż będą serie. Ghibli Timber już niedługo, znowu reaktywacja. Wciąż Sailor Moon, to bez zmian. Mam pomysły na filmiki, tylko muszę po prostu znaleźć teraz czas. I już mam odcinek kolejny w głowie, więc bez obaw. No i ta nazwa, ta nazwa, więc nie wiem, czy będzie to Kawaii i coś, czy może Magdalena Organa. Piszcie, jak Wam się bardziej podoba, bo Kawaii Brunet coraz bardziej mnie zaczyna drażnić, bo czuję się ograniczona przez tę nazwę i planuję ją z-, planuję ją zmienić, więc pewnego dnia spodziewajcie się, że mój kanał zostaniecie pod nową nazwą. To tyle w tym odcink-, odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Powiem Wam, że ile nagrywam? Prawie osiem minut. To jest dla mnie na razie limit <laughs> siedzenia przed komputerem. Wciąż, wiecie, powolutku siadam, siadam na coraz dłuższy okres czasu. E, udało mi się, muszę się pochwalić, udało mi się napisać w ten weekend rozdział mojego opowiadania kolejnego, ale to wiecie, siedziałam na łóżku, <laughs> nie przed komputerem, po prostu nie dam rady. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!